Witam wszystkich, tutaj Kens. Dzisiaj mam dla was kolejną paczuszkę od Netcube'a. Tym razem są to dwie kości. Dwie kości trzy na trzy, czyli te, które najbardziej lubię. Przesyłka przyszła kurierem D P D i zobaczymy, co jest w środku, chociaż po tytule już pewnie wiecie. Mamy paczuszkę. W środku nic już nie ma. Woreczek. Netcube bardzo fajnie. I dwie trójeczki. Zaczniemy sobie może od tej w większym opakowaniu. I to jest kostka Maru C X trzy, nie wiem, czy już widzicie. Dodatkowo dostajemy smar Maru, to jest naprawdę bardzo fajnie. Cena kostki czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt, więc naprawdę nieźle. W środku mamy jeszcze większe, jeszcze bardziej złożone pudełka. Podstaweczkę od Maru. I samą kostkę, jestem bardzo ciekaw. Trzymy na czarnym plastiku. Tak spróbuję. No to jest kostka. W porównaniu do zwykłej trójeczki jest troszeczkę mniejsza, większa i zobaczymy, jak się porusza. No powiem szczerze, że nie jest źle. Nic tutaj nie ścina. Robię ułożenie i bierzemy się za drugą kostkę. No to tak widzicie, jak się rusza i bierzemy się za drugą kosteczkę. Przyszła pora na drugą kosteczkę, a jest to też nie byle jaka kostka, ponieważ jest to kość Moyu Dianno. Dość charakterystyczna kość. Widzicie, kostka jest na białym plastiku. I to jest bardzo charakterystyczna, jeśli chodzi o wygląd kość. Mnie osobiście się to nie za bardzo podoba, aczkolwiek no jest to kwestia gustu. Jak się rusza. Jak dla mnie to tak średnio, powiem szczerze, chociaż widzę, że po prostu trzeba ją chyba rozkręcić. Oj, siedzę przed kamerą i tutaj słabo widzę.
No i źle te kostki się nie ruszają. Myślę, że to tak, tak powiem szczerze, że za ciasne, po prostu muszę to zbić trochę. Zobaczymy, jaka będzie, aczkolwiek naprawdę Maru jestem bardzo zaskoczony, że tak dobrze się rusza. Bo miałem na zawodach tą kostkę kiedyś w rękach i poruszała się no słabo. Tak więc powiedzmy, że to tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie serdecznie, zapraszam do sklepu Netcube'a, polecam i cześć.